Siemanko, widzowie, z tej strony Sław i dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie drugą część Brawl Stars, ale muszę zagrać wszystkimi zadymiarzami. Jest ich trzydzieści pięć. Klikam to. Klikam El Primo, no i lecimy. Bez yy, zbędnego przedłużania. Jeszcze zostawcie subika i łapkę. Dokładnie tak. Lecimy z tym koksem. Coś mi nie wyszło. No i pewnie jeszcze gola od razu strzel, bo po co, nie? Od razu nawet się nie zastanawiaj, co? Po co się zastanawiasz w ogóle? Nie, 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 co, co robisz? Zostaw! Dobra, nawet nie będę. Jeszcze raz, bo ja takiego czegoś nie toleruję. Bez takich, ja, ja, ja tak nie będę. Jest, ale Ez. Au, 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 to wolę iść do El Primo. O fuck. Hehe! Jest! Dobrze! Pięknie.
Showtime. Showtime.
Tu, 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 tu. Zobaczymy, co teraz zrobicie. No dawaj, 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 próbuj, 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 próbuj. Gaz! O shit. Nie, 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 nie. Strzelaj! No to pięknie. Nie potrafię takiej prostej rzeczy zrobić. Co się... Właśnie... Nie pytam w to? Nie mogą nam strzelić, bo będziemy w stanie zagrażającym życiu! Zdychaj! Nie, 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 ale to zrąbałem. Ale to teraz zrąbałem. Pewnie, strzelaj! Ty, to oni już nas strzelili? Aha. Nie no, pięknie. Nawet mi się nic mówić nie chce. Jestem oburzony.
Dostał. Spokojnie. Dostaniesz teraz taką muckę. No i tyle z mucki. To ja dostałem chyba muckę. Lecimy z tymi koksami. No co i co? I weźmiecie piłkę? No. A próbuj. Chodź tu, chodź tu, no co? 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 Masz problem? Chcesz się zmierzyć? Dokładnie. Dokładnie, chcesz się zmierzyć? Tak, chcesz się zmierzyć? Dokładnie, o tym mówię. No chodź tu, chodź tu, no, no, no. Chcesz się zmierzyć, mały? Pum. I dobrze, i dobrze ci tak, i o to chodzi. No próbuj, próbuj, no, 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 no dawaj. Strzelaj, strzelaj, dawaj. Jest! Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie, świetnie. No chodź. El Primo! O shit. Dam radę, wytrzymam! Jest! Widzowie, i tak to się robi. Ja jestem kozakiem. Teraz bierzemy, widzowie... Kto wypadł? Brock. Yy, klikam to. No i proszę bardzo. Ogólnie tego zadymiarza za bardzo nie lubię, bo nim niezbyt umiem grać. I w ogóle jego styl i w ogóle mi się nie podoba zbytnio. Nie jest za fajny. No i tyle z tego wyszło. No to. A kisz. Widzowie, część trzecia będzie jutro. Dokładnie. Albo w ogóle jej nie będzie, bo się muszę uczyć na pewien ważną rzecz z polskiego. Na bardzo ważną rzecz z polskiego. I może nawet nie być odcinka jutro żadnego.
Let's go. Whoa, whoa, whoa.
E, e, e. No chodź. No i tyle z tego. Ugh.
Nie, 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 nie! El Primo! Zapomniałem, że ja nie jestem El Primo. I że mój ult jest troszeczkę do tyłka. Zdychaj! Zdychaj! Proszę, traf. No nie trafi. Ale gdzie tu strzelasz? No gdzie tu? Ktoś ci pozwolił? Strzeluj dobrze. Widzowie jakby wprowadzili w, w tym zadymiarzu, co oni mają, już zapomniałem jak się nazywa. Jakby tym, co teraz jej, jej ult we mnie strzela, jakby wprowadzili w nim coś takiego, że jej maszyna może strzelać piłką, to już byśmy do, doszczętnie no, zdechali. Ale to by było dobry taki zadymiarz. Ciekawe, jakby wyglądała rozgrywka między nim. I by miał na przykład jeszcze takie słabe punkty, bo to już by było przegr- przegrana całkowita, jakby ktoś to miał. To powinno mieć jeszcze jakieś słabe punkty. New York! No dawaj, próbuj, ty kurna. Jak cię ja cię nienawidzę. No ale co strzelasz, co strzelasz? Widzisz, że tu są. Widzowie, jakich ja mam w drużynie, to się nawet w głowie nie mieści, nie? No i strzel, pewnie. Dawaj, strzel, bo po co, nie? Uprzykrzyj mi życie. Przynajmniej dogrywka, której i tak przegramy. Którą i tak przegramy. Ale gdzie ty idziesz? Do nich idź. Kurde, jak ja widzę ich. To aż mi się, nie wiem co. I Neymar się nazywa. Zaraz mu takiego Neymara zrobię, że kurde, no nie. Dawaj, no, strzel pewnie. Hmm. Dobra, widzowie, bo to już mnie zaczyna denerwować. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Eee, no i tyle. Zostawcie subika i lajka pod tym filmikiem. Ja was żegnam, no i papa, bo mnie już szczepie ze złości.